Marciność. Opowieść spod śmietnika. Marcin obudził się w krzakach, nie bardzo wiedząc, gdzie jest. Gałęzie oplatały go jak kołdra z nocy, której nie pamiętał. Powietrze, które wdychał, było ciężkie od wilgoci i kurzu, a w nozdrzach czuł tylko jego stęchły zapach. Nie zapach siebie. Przywykł. Od 10 lat spał w takich miejscach, gdzie cień chronił przed słońcem, a zgiełk miasta był tylko odległym szumem. Czasem za śmietnikiem, gdzie cuchnące opary mieszały się z wonią rozkładu. Czasem pod balkonem, gdzie poranne rozmowy i trzaskanie drzwi były budzikiem. Dzisiaj w krzakach, wśród splątanych gałęzi, które drapały skórę przez brudne ubranie. Spojrzał w górę. Słońce przeciskało się przez liście, malując na ziemi ruchome plamy światła. Piękne. Aż bolało. Jakby ktoś mu pokazywał, że świat nie zniknął, tylko on przestał w nim być. Stał się przezroczysty, niewidzialny. Gdzie to było? Wino. Strażek, coś, jakiś balkon. Nie wiem. Myśli były mętne, poszarpane jak stare gazety. Próbował je złapać, ułożyć, ale rozsypywały się w dłoniach, zanim zdążył zrozumieć ich sens. Pamiętał tylko urywki, migawki z nocy, która rozpłynęła się w oparach alkoholu. Głowa pulsowała tępym bólem, a każda próba koncentracji wywoływała falę mdłości. Leżał tak chwilę, zanim zmusił się do ruchu. Powoli, z trudem podniósł się, czując sztywność w każdym stawie. 10 lat, cała dekada. Mija dzień za dniem, a ja nic. Tylko ten sam smród, ten sam ból głowy. Budzę się i zastanawiam. Po co? Po co ten kolejny świt, skoro każdy jest taki sam? Jestem jak ten liść, co spadł z drzewa i leży na ziemi, tylko czeka, aż ktoś go zmiotnie. Nigdzie nie pasuje. Nikt mnie nie szuka. Jestem niczym, co oddycha. A może to jest właśnie wolność? Brak zobowiązań, brak planów. Pusta karta. Tylko że ta karta jest brudna i poplamiona. Siedział na krawężniku tuż obok ruchliwej ulicy i patrzył. Ludzie biegali, z teczkami, z psami, z dziećmi. Wszystko było w ruchu, pędziło do przodu, a on siedział nieruchomy. Jak przecinek między zdaniami życia innych, element krajobrazu, na który nikt nie zwracał uwagi. Autobusy sunęły z sykiem opon, samochody dudniły, a rowery mijały go z szumem. Zapach spalin mieszał się z wonią świeżo skoszonej trawy i kawy z pobliskiej piekarni. W jego głowie odezwał się głos. Jego własny, zmęczony, ale trzeźwiejący, coraz wyraźniejszy z każdą chwilą. Jak to jest, że ja nie pracuję, nie mam nic, a żyję? I to od dekady? Pytanie wisiało w powietrzu bez odpowiedzi. Dekada. 10 lat bez dachu nad głową, bez stałego zajęcia, bez nadziei na lepsze jutro. Czasem udawało mu się dorwać jakieś dorywcze prace, ale nigdy nic na dłużej. Zawsze był na granicy, balansując na krawędzi, ale jakoś zawsze udawało mu się przetrwać. Nie było odpowiedzi. Tylko głód, tylko echo pustki w żołądku, tylko ból trzewi, który skręcał się w nim niczym wąż, przypominając o podstawowej potrzebie, której nie zaspokoił od dawna.
Patrzył na ludzi wpadających do pobliskiego sklepu, wychodzących z torbami pełnymi jedzenia. Ich beztroska, ich codzienne rytuały były dla niego nieosiągalnym luksusem. Wstał powoli, czując, jak nogi drżą pod nim. Musiał coś zjeść. Patrzę na tych ludzi. Pędzą. Mają cel. Praca, dom, dzieci, kredyt. Mają to wszystko, co ja kiedyś miałem. Albo myślałem, że będę miał. I co? Co im to daje? Ten pośpiech, ta walka o lepsze jutro, które i tak kiedyś się skończy. Czy oni są szczęśliwi? Czy w ogóle zadają sobie takie pytania? Ja mam czas. Cały czas świata. Mogę siedzieć i patrzeć, jak życie przelatuje obok. Tylko że to przelatywanie boli. Boli, bo wiem, że ja w tym życiu nie uczestniczę. Jestem widzem w teatrze, w którym sam powinienem grać. Ale zapomniałem roli. Zapomniałem, kim jestem. Pociągnęło go w stronę wody. Każde osiedle miało jakieś bajoro, jakiś staw, gdzie dzieci karmiły kaczki, a elita grillowała karkówkę z folii. Tam poszedł. Nie szukał towarzystwa, nie szukał współczucia. Tym razem nie żeby popatrzeć. Tym razem, żeby wejść. Czuł na sobie brud minionych dni, tygodni, miesięcy. Pot, kurz, smród alkoholu. Chciał to zmyć. Staw był otoczony drzewami, a na jego tafli odbijało się błękitne niebo. Kaczki pływały spokojnie, a w oddali słychać było śmiech dzieci. Marcin podszedł do brzegu. Woda wyglądała czysto, kusząco. Rozebrał się powoli, nieśpieszenie, jakby wykonywał rytuał. Zdjął brudną koszulę, potem spodnie, które były już sztywne od brudu. Nikt nie patrzył. A nawet jeśli nie był już człowiekiem, którego ludzie zauważają, był cieniem, duchem, czymś, co wtapiało się w tło. Woda była zimna i piękna i czysta. Wszedł do niej ostrożnie, najpierw zanurzając stopy, potem nogi, aż wreszcie całe ciało. Zimno przeszyło go na wskroś, ale jednocześnie poczuł dziwną ulgę. Brud rozpuszczał się w niej jak stary sen. Spływał z niego wraz z wodą, zabierając ze sobą ciężar, który nosił na sobie od tak dawna. Szorował skórę, czując, jak warstwa brudu schodzi. Zanurzył głowę, poczuł chłód na skórze głowy. Wreszcie, po długiej chwili, wyszedł z wody, czując się lżejszy, czystszy, nowy. Woda, zawsze woda. Ona zmywa, ona oczyszcza. Ten brud na skórze to tylko część. Prawdziwy brud jest w środku. Ten strach, ta beznadzieja, ta świadomość, że jesteś nikim. Czy to da się zmyć? Czy da się zmyć te wszystkie puste butelki, te wszystkie nieprzespane noce, te wszystkie obietnice, które sam sobie składałem i których nigdy nie dotrzymałem? Ale ta woda jest jak chrzest, jak nowe narodziny. Na chwilę, tylko na chwilę czuję się czysty. Prawie jak człowiek. Marcin znalazł czyste ubrania w schronisku dla bezdomnych. Ktoś zostawił dżinsy i bluzę z logo jakiejś firmy kurierskiej. Były trochę za duże, ale czyste. Nie pytał, kto je zostawił. Wziął. Poczuł ich świeżość na skórze. Zapach proszku do prania, który wydawał się luksusem. To było jak małe zwycięstwo.
Wyszedł na miasto. Czuł się inaczej, mimo że nic się nie zmieniło. Nadal był bezdomny, nadal głodny, ale coś w nim drgnęło. Głód bił jak młot w jego żołądku. Ale teraz był to głód innego rodzaju, nie tylko fizyczny, ale i głód życia, działania. Szedł ulicami, mijając sklepowe witryny, które mieniły się od kolorowych towarów. Widział ogródek restauracji, z niego unosił się zapach bazylii, pieczonego mięsa i świeżego pieczywa. Zapach tak intensywny, że skręcało go w żołądku. Podszedł do restauracji. Nie jako żebrak, który kuli się w kącie i wyciąga rękę po jałmużnę. Podszedł jako głodny człowiek, który miał godność. Mimo wszystko. Nie patrzył na ziemię, tylko prosto przed siebie. Dziewczyna przy stoliku w ogródku restauracji popatrzyła na niego z zakłopotaniem. Miała na sobie białą koszulę i czarne spodnie, a jej włosy były spięte w elegancki kok. Jej wzrok błądził po jego ubraniu, po jego twarzy, ale nie było w nim pogardy, raczej niepewność. Wstała i poszła po szefa. Chwilę później podszedł mężczyzna o posturze niedźwiedzia, z szerokimi ramionami i surowym wyrazem twarzy. Miał na sobie biały kitel i fartuch, który nosił ślady kulinarnych zmagań. Nie mam pracy dla ciebie, powiedział szef, zanim Marcin zdążył otworzyć usta. Jego głos był niski i stanowczy. Nie chcę pracy, odparł Marcin, patrząc mu prosto w oczy. Chcę jeść. Szef zmarszczył brwi. Nie mam czasu na teatr. To nie teatr. Głos Marcina był cichy, ale pewny. To brzuch. I skurcze. Daj mi miotłę, nie etat. Chcę coś zrobić w zamian. Nie chcę za darmo. Szef spojrzał na niego długo. W jego oczach nie było już irytacji, a jedynie ciekawość. Zmierzył Marcina wzrokiem od stóp do głów. Potem odwrócił się i poszedł do środka restauracji. Marcin stał, czekając, nie wiedząc, czego się spodziewać. Wrócił z miotłą i szufelką. Zamiataj. Potem okna. Dostaniesz obiad. Marcin skinął głową. Wziął miotłę. Jej trzonek był gładki od dotyku wielu rąk. Po raz pierwszy od dawna nie czuł się głodnym nikim. Czuł się człowiekiem w ruchu. Człowiekiem, który coś robił, który miał jakiś cel, choćby tym celem było zamiatanie. Zaczął zamiatać. Metodycznie, dokładnie. Każdy ruch miotły, każdy zebrany liść, każda drobina kurzu była małym krokiem w kierunku czegoś nowego. Miotła. Tyle lat widziałem miotły, ale nigdy jej nie trzymałem. Nigdy nie myślałem, że zamiatanie może być czymś, czymś więcej niż tylko brudną pracą. To jest początek. Mały, może niewidoczny dla innych, ale dla mnie ogromny. To jest ruch. To jest działanie. To jest dowód, że nie jestem tylko kupą mięsa, która leży gdzieś pod płotem. Jestem zdolny do czegoś. Jestem w stanie coś dać. To nie ja jestem tu dla nich, to oni są dla mnie. Dają mi szansę, żebym poczuł się człowiekiem. Dziwne. Ile musiałem upaść, żeby to zrozumieć. Warzywniak. Marcin szedł ulicą, gdy zobaczył dostawę. Ciężkie skrzynki z owocami i warzywami leżały na chodniku. Zaoferował pomoc. Mężczyzna z warzywniaka, o dobrotliwym uśmiechu, zgodził się. Marcin dźwigał skrzynki, a pot spływał mu po czole. Czuł zmęczenie, ale to było inne zmęczenie niż to, które znał z alkoholowego otumanienia.
To było zmęczenie, które przynosiło satysfakcję. W zamian dostał jabłko i banana. Były słodkie, soczyste, smakowały jak najlepszy posiłek w życiu. Osiedlowa ekipa grająca w kosza. Przechodząc obok boiska, zatrzymał się, by popatrzeć. Piłka wypadła poza boisko. Marcin podał ją. Jeden z chłopaków zaprosił go do składu. Stary, rzucasz lepiej niż my. Kiedyś grał, dawno temu. Czuł rytm gry, zapach gumy na asfalcie. Wieczorem, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, czuł się zmęczony, ale zadowolony. Nocował na klatce schodowej w jednym z bloków. Było chłodno, ale sucho. Rano, zanim mieszkańcy zaczęli wychodzić do pracy, umył schody. Ktoś rzucił mu cześć, ktoś inny uśmiechnął się. W zamian mył schody raz w tygodniu. Nie czuł się już intruzem, czuł się częścią tego miejsca. Nie miał domu, ale miał system. System małych wymian, małych przysług, małych zwycięstw. Nie miał konta w banku, ale miał posiłki, które zdobywał własną pracą. Nie miał planu na przyszłość, ale miał dzień, który był pełen sensu, pełen małych, codziennych wyzwań. Czuł, jak każdy dzień, każda wykonana praca, każdy uśmiech składa się na coś większego, na jego nowe, inne życie. System. To nie jest ten system, o którym mówią w telewizji, o podatkach i emeryturach. To jest mój własny system. System przetrwania, ale taki, w którym ja decyduję. Daję coś od siebie i dostaję coś w zamian. To jest lepsze niż proszenie. To jest uczciwe. Nagle życie nabrało jakiegoś smaku. Jabłko smakuje inaczej, gdy się je zarobiło. Mecz kosza daje kopa, gdy grasz z kimś, kto cię szanuje. Nawet mycie schodów jest okej, gdy wiesz, że za to masz dach nad głową. Nie swój, ale jest. To jest wolność. Prawdziwa wolność od bycia uzależnionym od wszystkiego. Od alkoholu, od litości, od pustych obietnic. Jestem wolny, bo jestem samowystarczalny na swój sposób. Filozofia wolności. Kilka miesięcy później Marcin nadal funkcjonował w swoim systemie. Czuł się silniejszy, lżejszy. Jego dni miały sens, choć nadal nie posiadał niczego w sensie materialnym. Pewnego popołudnia, gdy siedział na ławce w parku, obserwując dzieci bawiące się na placu zabaw, podszedł do niego szef restauracji. Mężczyzna usiadł obok niego, nie pytając o zgodę. Słuchaj, Marcin, zaczął szef, wpatrując się w dal. Widzę, że się ogarnąłeś. Jesteś pracowity, sumienny. Klienci cię lubią, zagadują. Zawsze cię szanowałem. Ale teraz widzę, że masz w sobie coś więcej. Marcin nic nie odpowiedział. Czekał. Zwolniło się miejsce na kuchni. Na pół etatu. Umowa, jakieś tam składki. Zawsze to początek. Pomyślałem, że może byś spróbował. Miałbyś stabilne zajęcie, mógłbyś pomyśleć o wynajęciu jakiegoś pokoju. Co ty na to? Marcin spojrzał na szefa. Mógłby. Mógłby wrócić do normalnego życia. Miałby stałą pracę, adres, może nawet jakieś oszczędności, obraz stabilności, bezpieczeństwa. Przez chwilę zobaczył siebie w nowym, schludnym ubraniu, idącego do pracy każdego ranka. Mógłby znowu być jednym z tych ludzi, których kiedyś obserwował z krawężnika. Byłoby łatwiej.
Ale jednocześnie poczuł dziwny ucisk w żołądku. Jakby ta oferta, zamiast być ratunkiem, była pułapką. Miałby grafik, szefa nad sobą, odpowiedzialność. Musiałby być w określonym miejscu o określonej porze. Straciłby ten swobodny rytm dnia. Tę możliwość decydowania o każdej godzinie. Skończyłyby się spontaniczne mecze kosza, pomoc w warzywniaku, to poczucie niezależności, które tak pieczołowicie budował. Spojrzał szefowi w oczy. Dziękuję panu, powiedział spokojnie, bez cienia żalu. To bardzo miło z pańskiej strony. Ale nie. Szef zmarszczył brwi. Jak to nie? Przecież to szansa. Tak, to szansa. Marcin skinął głową. Ale nie dla mnie. Nie teraz. Ja już mam swój system. Mam swoje wartości. Wolność dnia codziennego. To, że mogę sam decydować, co robię, to dla mnie ważniejsze niż pensja i adres. Nie chcę wracać do klatki, nawet jeśli byłaby złota. Cenię sobie to, że jutro mogę iść tam, gdzie chcę i robić to, co uważam za słuszne. Bez zegarka, bez presji. Szef patrzył na niego długo, w jego wzroku pojawiło się zaskoczenie, a potem coś w rodzaju zrozumienia. Skinął głową. Rozumiem. No cóż, drzwi zawsze będą dla ciebie otwarte, jeśli kiedyś zmienisz zdanie. Marcin uśmiechnął się lekko. Dziękuję. Ja nie zmieniłem życia. Ja tylko zmieniłem, co się w nim znajduje. To nie było nagłe olśnienie. To nie był cud. To była powolna, żmudna praca, krok po kroku. To było jak budowanie domu z piasku, ziarenko po ziarenku. Zamiast flaszki woda. Czysta, orzeźwiająca, gasząca prawdziwe pragnienie. Zamiast śmietnika chodnik. Mimo że nadal spałem na ulicy, to nie było już to samo. Miałem świadomość, że mam wpływ na to, co mnie otacza. Że mogę coś zrobić. Zamiast nic nie mam, mam teraz. Miałem pracę, miałem jedzenie, miałem nawet ludzi, z którymi mogłem porozmawiać. To były małe rzeczy, ale dla mnie znaczyły wszystko. Nie potrzebuję adresu, żeby być człowiekiem. Nie potrzebuję, żeby inni mnie definiowali przez to, co posiadam, albo czego nie posiadam. Wystarczy, że jestem, że oddycham, że czuję, że działam, że żyję. I to w zupełności mi wystarcza. Nie, nie wróciłem do normalności. Ja jestem poza nią. Jestem Marciność. To moje własne określenie. Nie jestem Marcinem z przeszłości, tym, który utonął w wódce i żalu. Nie jestem też tym, kim chciałoby mnie widzieć społeczeństwo przykładem resocjalizacji, powrotu do życia. Jestem Marciność. Żyję poza systemem, ale w zgodzie z samym sobą. Nie mam domu, ale mam dom w sobie. Nie mam pieniędzy, ale mam to, co najważniejsze, dzień. Każdy dzień jest nową szansą, nowym wyzwaniem, nowym potwierdzeniem, że jestem. I to jest wystarczające. To jest wszystko. To jest moje zwycięstwo, moja wolność, moja godność, Marciność.